Chciałam powiedzieć, że zaśpiewam piosenkę Nie wie nikt swoją, e, którą, zaraz powiem, o czym jest ta piosenka, którą wam wszystkim, moi drodzy uczestnicy, e, dzisiaj dedykuję. I nie tylko, bo dedykuję tę piosenkę w podziękowaniu e, panu staroście, e, pani dyrektor, nie wiem, gdzie jest pani dyrektor fabryczki, jest, pani dyrektor Katarzynie, bardzo dziękuję oraz wszystkim, którzy nas tu dzisiaj ugościli, e, wszystkim pracownikom fabryczki i, i ludziom, z którymi mieliśmy dzisiaj kontakt. E, Było to, było to ogromne przeżycie, było nam cudownie, e, było wszystko wspaniale zorganizowane, niezwykle, absolutnie i bardzo za wszystko dziękujemy. No i tak sobie myślę, że w tym podziękowaniu to nawet zaśpiewam. Jesteś sam, gdy zapada zmrok. Będziesz sam, gdy twe życie przeminie. W starej szybie odbija się wzrok kogoś, kto od lat tak żyje. Nie zagłuszy ciszy wina smak, nie pomniejszy żalu pusta butelka. I rozumiesz, że przyjaciół brak, gdy jak kruche szkło serce pęka. Nie wie nikt, co się może stać, nie wie nikt, co się jeszcze zdarzy, gdy ból skrzywi bladą twarz, to i tak zostaniemy z tym sami. Ja nie mówię, że to ma sens, ja nie twierdzę, że to coś zmienia, tylko życie tak trudne jest. Dużo daje i dużo odbiera. To jest wielka tajemnica, co dla kogo zapisane w gwiazdy patrząc, nie odmienisz nic. Więc dlaczego właśnie dla mnie wymyśliłeś bajkę, panie, o człowieku, który sam przez życie musiał iść całkiem sam. Nie wie nikt, co się może stać, nie wie nikt, co się jeszcze zdarzy, gdy ból skrzywi bladą twarz, to i tak zostaniemy z tym sami. Ja nie mówię, że to ma sens. Ja nie twierdzę, że to coś zmienia. Tylko życie tak kruche jest. Dużo daje i dużo odbiera. O, czy muszę tak przez życie iść, w pragnieniach topić życia smak? Nie wie nikt, co się może stać. Nie wie nikt, co się jeszcze zdarzy. Gdy ból skrzywi bladą twarz, to i tak zostaniemy z tym sami. Ja nie mówię, że to ma sens. Ja nie twierdzę też, że to na nic. Tylko życie tak trudne jest. Potrzeba siły, by sobie z nim radzić. Ja nie mówię, że to ma sens. Ja nie twierdzę, że to coś zmienia. Tylko życie tak kruche jest. Dużo daje i dużo odbiera. I kochani, aby wam tylko dawało i nie odbierało. <laughs> Dziękuję bardzo.